Mega gruba gleba i jednocześnie save w Leogangu. Kolejna wygrana Dawida Goćka w Crankworx. Amaury PIERRON w wielkim stylu wygrywa Puchar Świata. I na koniec standardowo nasze propozycje filmowe i to nie wszystko. Zapraszam do oglądania. Yo! Zaczniemy sobie na szybko od wyników Pucharu Świata w Leogangu. W elicie mężczyzn wygrał ziomal, który w sumie zawsze dobrze czuł się na tej trasie. Loic Bruni, żadne zaskoczenie, ale i tak szacun. A za to w elicie kobiet Valentina Hall wygrała z ogromną przewagą siedmiu sekund. Yo!
Raw as she charges to the line.
Wow. A huge win.
Valley to claim victory to her overall series leader, Tahnée Seagrave, despite that.
Kolejnym naszym newsem jest następna wygrana Dawida Goćka w Crankworx. No, nie będę tego nawet komentował. Zobaczcie sobie kilka sztuczek z przejazdu. Raimundo Guzman odwalił taką akcję, że dawno nie widziałem gleby tego pokroju. Normalnie chłopa wysprzęgliło z wallride'a. Zobaczcie to. Najlepsze jest to, że chłop prawie to odjechał. W ogóle dla mnie to jest safe. Nie dość, że <laughs> wylądował na kołach, nie wleciał w fotografów. No, fakt faktem się wywalił i coś tam sobie zrobił z łokciem, <laughs> ale w ogóle mega, mega to ogarnął. Yo. Dalej przedstawię wam nowych mistrzów Polski Enduro. W Czarnej Górze zwyciężyli następująco kategoria mężczyźni U dwadzieścia jeden Adam Sojka, Masters dwa Paweł Reczek, Masters jeden Arek Perin na N S ie, Elita mężczyzn Michał Topór, Elita kobiet Katarzyna Burek, Masters kobiety Joanna Światłoń. Tak szacun dla wygranych wszystkich. Dalej coś bardziej ekscytującego. Amaoury PIERRON wbija się w wielkim stylu na pierwsze miejsce podium w ostatnim Pucharze Świata. W Val Di Sole, żeby nie było, że nie mówiłem.
You have made a big mistake. <laughs> four point one seconds up here. We've been watching Dakota's time be untouched all day.
Zajawa, mega lubimy tego gościa. Ponadto jakiś czas temu Amaoury miał kontuzję, złamał kręgosłup. A mimo tego dzisiaj, w sensie dzisiaj, no w ostatnią niedzielę, wygrał Puchar Świata. Yo, szacun. A w ostatnią niedzielę, bo dzisiaj jest siedemnasty, jak to nagrywam. <laughs> No i Tahnée Seagrave również wygrała w wielkim stylu Puchar Świata. Dawno jej nie widzieliśmy na top jeden, także miło Cię widzieć, Tahnée Seagrave. Dużo o zawodach, nie? Ale no, jest środek sezonu, co ja wam będę o nowinkach technicznych mówił? Bez przesady, takie rzeczy to na zimę zostawiam. Jeszcze jeden event, który chcę wam pokazać, nie będę mówił o wynikach, po prostu popatrzcie sobie na kilka fotek, może też jakichś filmów z Whip-Offa, Crankworx Innsbruck. Coś pięknego.
Ooh, I'm sorry, baby, I don't mean to be rude. Yeah, yeah, I'm just a little different from.
Przechodzimy powoli do końca, ale zanim to, to zapraszam Was na naszą ostatnią relację z zawodów Hard Downhill League na Stożku w Wiśle. Nasz ostatni film, wejdźcie na kanał, zobaczcie. Sobota, piękne słońce, niedziela, full deszcz przez cały dzień i reprezentacja Bike Strefy również tam coś ogarnęła, niezły wynik.
Pierwszy w kategorii full.
Także sprawdźcie tą relację, obserwujcie Hard Downhill League
Trzy, dwa.
i propozycje filmowe. Raz, dwa, trzy, teraz. Na początek mam dla Was pięć propozycji. Krótkich, bo krótkich, ale za to jakich kurde propozycji, bo też jest kontest, no cały czas w tych kontestach X Games Mode, taki właśnie kontest internetowy, że ziomale tworzą mega, mega, mega grube edity, wrzucają je, no i potem po prostu jeden najlepszy wygrywa i takie swoje strzały wrzucił między innymi Tom Van Steenbergen, Mac McDuff, Remy Morton,
Bit small now, that jump, isn't it?
Yeah, like we should make it like that big.
Dylan Stark, Kate Edwards. I wszystko to jest co najmniej chore. Druga propozycja dla Was to Trail Hunter od ekipy Kamloops, czyli wiadomo, że już będzie stylowo, po prostu stylowo. Patrzcie na to.
I have this problem where I'm already measuring how you react before I even finish what I was gonna say. I dance around my thoughts, they're far and they follow my steps. Just the right sequence I can make it.
I na koniec film, który ukazuje prawdziwą esencję jazdy po pustynnych klifach w Utah. Dirt and Determination. Zapraszam.
So the moment when you drop in is honestly one of the most special moments of biking. You kinda go through a mental checklist. You like really get yourself ready. You get the stoke high. You make sure your feet are exactly where you want them on the pedals. I always have the habit of like pulling my brakes, making sure everything's working, make sure your headset's tight, make sure everything feels good, kinda just becoming one with the bike before you drop in. And the moment that you just shut it all out and you just commit, you just go into a different state of mind. That's when it's like, okay, this is happening. It's on.
Dzięki za dzisiejszego Bike Newsa. Mam nadzieję, że się podobało. W ogóle fajnie, że jesteście i jak macie jakieś propozycje, o czym możemy powiedzieć w naszych filmach, napiszcie w komentarzu, a tymczasem zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału. Obserwujcie nas na Instagramie, do którego linki macie w opisach. No i w ogóle fajnie. Yo, pozdro!